Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski. Piję kawkę i uciekamy. Mamy dla was bardzo ważną wiadomość. Dzisiaj musimy wam coś powiedzieć. Słuchajcie, idziemy do Carmen, muszę kurczaki kupić. No, jakieś tam drobiazgi dla nas. Ja nie wiem, do jedzenia. Ale może jak wrócimy, to powiem wam coś. Albo Danika wam powiem, może niech ona też coś zacznie mówić. Bo mamy bardzo ważny komunikat. Sąsiad. Hello, amigo. Okay?
Okay.
<laughs> Sąsiad, guapo. Kurczę, słuchajcie, tyje strasznie i nie wiem, te fajki, kurczę, złe, ale jak się nie pali, to kurczę, widzę, że się je. I próbuję się powstrzymać, ale kurczę, same ręce lecą. Tu złapiesz, tam złapiesz. Nie wiem, chyba się przywiążę do krzesła albo do łóżka i zero jedzenia. Już nie wiem, co gorsze. Palenie czy to tycie. Aż dopiero wyszedłem już. Muszę. Gorąco. Ręcznik.
Shout out.
Shout out, shout out. <laughs> Ze szkoły wracamy. Przerwa chyba. Hello, hello. Chcę dać Danice kobrę, ale mówi, że nie chce. To jest niezdrowe. Danika, you want?
No.
Why not?
Why not? I will tell.
Huh? Huh?
<laughs> I will tell.
Later.
<laughs>
Później wam powiem. <laughs> What is that tree, babe?
This is tobacco for the tobacco, yeah?
Yeah, but what is the tree?
Lumboy. Lumboy.
Lomboy?
Yeah. It's like a fruits also.
It's a fruit tree.
Yeah.
Dobra, to jest jakiś lumbuj. Nie wiem, co to jest. Lumbuj. Jakieś owocowe drzewo. I w to się wsadza tytoń i pali. Śmierdząca ryba. Suszona. Tego nie powinienem pokazywać. Nie wiem. Czekamy tu już za 20 minut.
Na trajka. No to jest już bryczka, jedziemy. Ups. O, Mario. Okay. Salamat. You have my phone? Nie nagrałem tego, ale jechaliśmy i zatrzymał się ten trajk. Zabrakło mu paliwa i nie wiem, poruszał, poruszał motorem i coś tam. <laughs> Jeszcze wyskrobał, żeśmy dojechali na CPN. Zatankował. Także życie. Już myślałem, że będziemy następnego trajka łapać. Dobrze. Jesteśmy w Carmen. Idziemy teraz wybrać pieniążki, jak zawsze. Kobiety lubią zakupy. Wszystkie. Nie tylko moja. A. Okej. Idziemy po pieniądze. Maybe you have more black. Ah, this one. Oh, yeah. <laughs>
Thank you, that's all. Thank you.
Bardzo ważna wiadomość jeszcze dla tych, którzy chcą nas oglądać codziennie, jakieś tam krótkie filmy będą stawiane albo live streamy będą stawiane, Boże, live streamy będą stawiane na Facebooka, także zapraszam na Mariusz Szpakowski fanpage. Tam będzie więcej materiałów. Znaczy takich z codziennego życia, jakieś krótkie filmy. 2-3 minuty, żebyście zobaczyli, co robimy. Zapraszam. Problem mamy tutaj w Carmen czasami, żeby kupić jakieś podstawowe rzeczy, bo to jest mała wioska, wieś i wiesz, oni tu nie potrzebują tego, co my czasami byśmy chcieli kupić. No nie wiem, Danika chce coś teraz kupić i nie może dostać i trzeba do miasta jechać, bo nie ma. Bo w Carmen można tylko kupić takie podstawowe rzeczy, jak ryż, nie wiem, soy sos i sól, cukier i nie wiem, świnie i kurczaka. <laughs> Słuchajcie, teraz musimy iść załatwić sprawę z gościem od internetu, bo płacimy za internet 2000 peso, a internet połowę miesiąca nie chodzi. Teraz już w ogóle jakoś słabo chodzi. Nie dość, że połowę to słabo i w tamtym miesiącu powiedziałem, że mu nie zapłacę 2000, zapłaciłem mu tylko 1000 peso.
I w tym miesiącu podejrzewam będzie to samo. Idziemy, idziemy. Potrzebuję baterię 9V na Shopify, na Lazadzie 80 peso. W 7-Eleven 285. Słuchajcie, mam coś lepszego tutaj niż baterię. Właśnie skończył mi się antybiotyk i może by tak sobie coś wziął. Co myślicie o tym? <laughs> To jest produkt Tanduaya, ale brałem to już. I fajne jest. Blended whisky. Także zszedł mi 1000 peso. Chciał tylko 500 peso, czyli 1500 za internet <clears throat> niedziałający. Powiedziałem, że 1000 mogę mu dać. I mówi, no dobra. Widzę, że sporo osób ucieka od niego teraz, bo ten internet po prostu nie chodzi. Obiecał nam wszystkim co innego, a co innego mamy, także chyba jednak trzeba będzie pomyśleć, słuchajcie, o Starlinku, bo taki był w ogóle plan docelowy, że jak Starlink się pojawi, to od razu go zamawiam. No ale trafił się ten gość, obiecał mi gruszki na wierzbie, więc jest jak jest. Mario uwierzył po raz kolejny. Już tyle razy mnie oszukali z tym internetem na tych Filipinach, a ja dalej im wierzę. Jakiś naiwny jestem, słuchajcie, taki. Zobaczcie, na Filipinach to są takie pojemniczki do pieczenia. To wszystko jest aluminiowe. O cholera. <laughs> Zrzuciłem. To mówię, że w Polsce, z tego co wiem, to jest zabronione. Takie aluminiowe garnki czy pojemniki do gotowania czy pieczenia. Tutaj wszystko jest aluminium.
Huh.
Did you pay, baby?
Yeah.
Witam serdecznie, kolejny dzień. Filipiny, Carmen. I to jest właśnie ten dzień, w którym się dowiecie news, jaki mamy wam do powiedzenia. Donika ma wam do powiedzenia. Od razu mówię, mamusia, tatuś, siostra, siadajcie na krzesełku, żebyście nie przewrócili się.
So what?
I tell to my parents to sit down, so make sure they not fall down.
So what is the news?
So the news is we'll have a baby soon and <laughs> what?
When?
On April next year.
April.
So that's why we don't have wedding.
<laughs> That's why what? Yeah, we don't have wedding, but we have babies. It's okay. Słuchajcie, rozmawialiśmy z Daniką często o tym i wiem, że ona czekała na taki moment, także widzę, że jest szczęśliwa. Zresztą ja też, także. Nie?
What you say?
You happy?
Of course.
O. <laughs> Cat now wants to. <laughs> Czekajcie. Dlaczego nie? O, teraz. Ona czeka też, daje sygnały. <laughs> Mario do dzieła. <laughs> Mario.
So jump.
<laughs> Jump. Dobra, słuchajcie, dzięki wielkie. Wiem, że będziecie pisać komentarze, gratulacje, także chciałem od razu podziękować zawczasu. Dzięki wielkie i trzymajcie się i do zobaczenia w następnym tygodniu. Nie? See you next weekend.
Yeah.